No ale mnie teraz nie ma.
Czekaj, szybciutko rozwalimy tą flagę. Gdzie jest flagę? Jak już jesteśmy.
No tam na do dentysty na trzynastą trzydzieści.
Ja ci powiem, że my jeszcze zyskamy z tą firmą, bo oni będą mieli nowe produkty. Jak po, przy okazji gdzieś poreklamujemy ich, to będą, podejrzewam, gadżety wpadały do nas. Ja tak to czuję, wiesz?
No to jutro rano możesz jechać.
A zauważyłaś, jak fajnie z nimi profesjonalnie rozmawialiśmy?
Nie, ty.
My jako całość?
Aha.
Znaczy, ja nie mówię, że ja, my rozmawialiśmy.
No.
Yy, tak.
No nie, bo w pracy jest.
Generalnie był luz, to jest bardzo ważne w takich rozmowach. Yy, Agnieszka świetnie, ty świetnie.
No.
Yy, no ja też całkiem dobrze.
<laughs> Miałeś od tego zacząć.
No co mam...
<laughs>
Ale... <laughs> A co mam mówić, że niedobrze, jak dobrze było?
No jasne.
O, jest. Przyzwamy się poczułem, jakbyśmy byli przedsiębiorcami, którego <laughs> podłogę się mówię.
No. Też śmiali się, biznesmeni przyjechali na, na spotkanie.
Tak? Czemu? No, dokładnie. Słuchaj, my jako grupa to jakąś siłę stanowimy, ale jak oni robią te torby dla motocyklistów na cały świat, Pawełku, weź tą ziomni, to my jesteśmy takimi, wiesz, taką drobnicą, nie?
No ja.
Ale ważną, bo reklamujemy firmę. Może to być tak, że sama reklama firmy będzie bardzo wartościowa w perspektywie. Tak, tak?
No tak.
Tak. Nie, to nie. Tu to, do tej dziury. Ja mam herbatę jakby co? Gorącą.
Ja też nie wiem, czy jeszcze jest gorąco.
Chcesz się napić? Batka?
Nie, mam, dziękuję.
Moja jest gorąca. Ale wiecie co? Pobrudziłem sobie łapki. Masz, Batka, jakąś chusteczkę? Chusteczkę.
Mamy...
Powiem wam, że to jest świetne. W ogóle powiem wam, że zaangażowanie Tomasza jako przewodniczącego bardzo mi się podoba ten pomysł.
Ja tylko mam nadzieję, że chłopak się nam szybko nie wypali. Bo idzie mu bardzo dobrze. Jest aktywny, tak.
Dobrze mu idzie, no. Tak. Te pakiety też samo ogarnął?
No super, nie wiem, coś tam tylko z Dorotką pakował i coś, nie wiem, czy Stasia telefonicznie tylko była w kontakcie. Uważaj powoli, bo tam żeby góry szmaty nie, nie upierdzielić, widzisz, bo ten drucik nie wszedł do końca.
No właśnie. Czekaj, poprawię.
Żeby się nie przebić tylko.
Tak, tak. Także to jest, no nie ukrywam, brakowało nam czegoś takiego. <clears throat> Znaczy wiesz, to też można oczekiwać.
Coś jest kurczę nie tak. Coś ten kondonik tam się
Nie wszedł do końca.
Wszedł do końca.
No wygląda powinno.
Tak jakby on się zdeformował, jakby kształtu nabrał nie półkolistego, tylko bardziej do pionu szedł. Po prostu złamać. <laughs>
Mariusz to wszystko spierdoli. Dobra, trudno tam. Może być.
No coś jest kuźwa nie tak. Ty, a może jest źle złożony masz?
Dobra, poczekaj. Może masz rację. Coś tam.
Nie tak, no to się psuło.
Wy, wysuńmy, wysuńmy szmatkę.
To się wysuwa.
I po co chodzi? Przecież on powinien iść w, tej, w tym kształcie, nie?
Mhm, mhm. Nie.
Schowaj sobie chusteczkę, proszę.
To teraz Paweł, ty montuj, może ty będziesz miał lepszą rękę. Może ja mam jakąś słabą. Ale ty masz tutaj warszawski klub morsów, to ja tylko kurwa ze Sopotu mam. A ty już Warszawa.
No, byłem w Warszawie.
Cały świat. Mówiła.
No. Nie podoba mi się to. Coś tutaj, kurczę. Wiesz co, a czy tutaj... A, już wiem, o co chodzi.
O co chodzi?
No przecież to... Czekaj, potrzymaj.
No.
Czy tu nie powinna schodzić jakaś tasiemka tutaj i... Nie.
No nie, nie.
Nie poszła gdzieś? Nie, nie ma.
No tak powinno.
Widzisz, bo to powinno być tak naciągnięte jak w tej chwili. Patrzcie na górę, no nie?
No, no widzę.
No.
Dobra, zmontuj to i zobaczymy. Będziesz musiał to wyciąć na tym filmie, bo wyglądamy jak amatorzy, którzy <laughs> walczą z tym.
No, dokładnie.
Nie, no to bez, tak powinno.
No tak powinno być, no.
Amatorka.
Czyli tak jakby, wiesz, jakby tutaj sznurek powinien przebiegać, co nie, że ściąga. Coś tu jest nie tak.
A to już rozkładaliście to?
No tak, chyba że, o widzisz, tak bardziej, popatrz na górę.
No tak, tak powinno być, no ale...
Widzisz?
No tak powinno być, dokładnie.
No i coś jest nie tak. No zobacz. Nie halo.
Ciekawe. Może to jakieś przeklęte miejsce jest.
<laughs> No nie wchodzimy. No rozumiem, że to podnieść. A powiedz mi, a to Ciekawe. Trzeba było
Mamy tu mały problem z masztem.
I teraz jak to obciągniemy niżej? No widzicie panowie, co wy byście bez mnie zrobili?
No właśnie, jak ty to obciągnęłaś tam?
No.
<laughs> Bo
<laughs>
<laughs> Sama...
kobiety, kobiety mają wprawę, no co?
Nie mogę nikomu mówić.
Sama powiedziałaś.
No.
Oj, dzieci, dzieci.
Mają wprawę, no.
Oj, dzieci, dzieci.
Dobra, rozbieramy się i wchodzimy. Na pięć minutek, tak?
No tak.
Podobno.
Ale pięknie maszt wygląda, zobaczcie. Idealnie.
No.
Marta, dobrze go tak postawiłaś. Tylko umiesz ma maszty stawiać.
Widzicie, umie do pionu stawiać.
Umiesz stawiać maszty do pionu sobie. Właściwa osoba na właściwym miejscu.
No wprawę ma, no to. Co ja poradzę?
Przypierdolę, stawiam.
No kobieta.
A ty nie masz prawy, kurwa. Ile razy masz postawić? <laughs> No, skromnie się znalazł.
Ciepło.
Beata, żona nie chciała postawić, to trzeba było samemu postawić.
Tak.
Jak ciepło, aż mi się nie chce.
A ja też nie chciałem za bardzo tam siedzieć i tak nam zeszło półtorej godziny w środku, nie?
No jasne. Poważnie? A tak, bo wy już trochę czasu przed nami byliście.
No, przecież trzecia godzina jest. Proszę?
Przed nami już trochę czasu byliście.
No, ale załóżmy, że byłyście tam, nie wiem, dwadzieścia pięć po, no to przed trzecią wyszliśmy od nich. Tak, majtek na przebranie nie mam? Czy mam? Zaraz zobaczę. Chodzić w koszulce czy bez? Oto jest pytanie.
Oto jest pytanie.
Czapeczka jest. Co ja tu jeszcze mam?
Kto to wymyślił, nie?
A mam tu na przebranie.
Nic nie wiem na ten temat. Nie, nie mieszajcie mnie w te rzeczy.
Kąpanie się w zimnej wodzie.
Ja ci powiem. Aha, mam tu brat. Dobra. Chodzę w koszulce.
Telefon? O. Ale mrzaweczka.
Delikatnie. Okej.
W ogóle wiecie o tym, że to jest monitoring miejski. Ob- obcinają nas.
No i co z tego? To już wiedzą, kto tutaj jest.
<laughs> No nie, no wiesz, nie widać wcale wałbrzyski wres.
Mariusz, sponsor już?
No, od razu podeślesz zdjęcia chłopakom.
Wiecie co, że to jest pierwsza rzecz, jaką dostałem od kogoś takiego, kto mnie nie zna w życiu?
Aha, no widzisz.
Nigdy nic nie wygrałem, nigdy nic nie dostałem.
I to od facetów.
I to od facetów, no.
Podejrzany.
Czyżbym był aż tak seksowny? <laughs>
<laughs> Hashtag jestem seksowny.
Dobra.
Załóż kaptur, bo nie widać tak napisu z tyłu.
Aha, poczekaj. Ale kaptur duży.
Powiem ci, że tego nie, nie powiedzieliśmy, czy ten napis nie powinien być niżej, bo kaptur go zasłania. Hmm.
To można powiedzieć. Poczekaj.
No.
To się jakoś zdjęcia porobi. Dobra, ja jestem gotów do wejścia.
Ja mogę tylko zdjęcie porobić.
Chcesz zdjęcie? Ale zrób mi z Beatką zdjęcie.
Zrobię.
Czekaj, to się muszę rozebrać, no przecież nie robię wiochy.
Tak, ale jak tu na tym tle chyba, nie?
Proszę.
Chodź, Beatka. Ja to mam <laughs> szczęście.
Ja tam nie robię.
Żartuję.
Później na fejsa pójdzie i moja powie.
Czekaj. A ty szczupła jesteś. Nie wiem, czemu in, y, większość dziewczyn nie chce widać szczupłe.
Czekaj jeszcze.
Poczekaj. Ja się obrócę jeszcze.
<laughs>
<laughs> Nie, nie. Oprzyj się na mnie. Ten kaptur może założę, tak? Poczekaj.
Tak, tam bądź incognito.
No.
<laughs> Czekaj.
Batka, ty...
Krzywy ten kaptur masz.
Co?
Krzywo ten kaptur się.
Batka, ty nie będziesz włosów moczyła? Chcesz sobie założyć czapeczkę do tego, do wody?
Dobra.
No to...
Załóż. Ja mam czyściutkie włosy, także...
Coś zobaczymy, nie wiem, jak głupioż tam widziałam. <laughs>
Zimno. Stopy.
Wiesz co? Ja jeszcze Tomka naciągnę na czapkę. Jeszcze ich naciągnę. Dobra, mam tu kamerkę. Odpalamy kamerkę. Dobra.
Dobra, wychodźcie, ja postoję na sucho.
Naprawdę? Czekaj, ja wejdę i was nagram, jak wejdziecie. Ma ktoś zegarek? Bo ja nie mam zegarka przy sobie.
No mam zegarka, no mam.
Mam zegarek.
Czekaj, bo uruchamiam kamerę.
Ja nie wiem, czy ja wyjdę. Zimno.
Jak nie wejdziesz, Paweł?
Zimno.
Dobra.
Jak?
A, fajna woda.
Aha, wo...
Powiem wam, że jest... O kurde, jakie kamienie.
U uważaj, bo biegam. <laughs>
Uważajcie, poczekaj.
Co? Ciepła woda?
Cieplejsza niż, niż wczoraj. W Starych Bogaczewicach.
Dawaj, podgrzewana, chodź.
O! O. Dawaj, Paweł. Ktoś ma zegarek?
No ja mam.
Miałam szesnaście.
To weź tam pięć minut generalnie.
Ja już wychodzę. <laughs>
Słuchaj, Paweł, pięć minut, później dwójka i wychodzimy.
Dawaj, nie oszukuj, bo został trzy i pół.
Już. Jak ja tego nie lubię.
Nagrywam cię.
Dawaj, śmigiel.
Czemu jest tak ciepło?
Batka, ty musisz ten telefon tak trzymać.
Co muszę?
<laughs> Trzymaj telefon, chodź tu.
Dawaj.
Dawaj do zdjęcia.
Tam za głęboko.
Bo mnie tam wciąga. Ty on samo?
Pawełek, bliżej, bliżej. No, jesteśmy.
Jeszcze raz.
Powiem wam, Batka, przyprowadzę taką koleżankę. Ona teraz się z chłopem rozstaje. Taką pięćdziesiątkę.
To ma być zachęta, czy o co chodzi?
Mariusz, to twój...
<laughs> Nie jesteś źle, także wiesz. Nie, nie, bardzo fajna, poukładana. Po prostu się związek rozpada i chce do nas dołączyć.
Mhm.
Ale taka, taką ma figurkę, ci powiem, taka szczuplusieńka, brzuszek płaściutki, tylko że piersi małe i pupa mała. Nie? <laughs> No to...
Aż kaczki się spłynęły.
Będą skubać.
Wyskubią wszystko, co ma.
O. Ja odpłynę was trochę na
<laughs>
Ja tam nie pływam. Ty, a rzeczywiście tych kaczek jest, one myślą...
Ty, bo wciąga mnie tam!
One myślą, że my będziemy je karmić chyba.
One przyszły na śniadanko.
Na dwójkę.
O, bo skubią cię, nie skubią cię tam nic?
Nie.
Pa, płynie.
Ale ta kaczuszka nas przedtem.
A zdjęcie z kaczuchą. No teraz głębiej. Ja pierdolę, ty wciąga.
Szkoda, że słońce nie jest, nie?
Ale powiem wam, że woda jest zimna. <laughs> Nowość.
No coś ty.
<laughs>
O której weszliśmy?
Nie wiem.
szesnaście mówiłam, tak? Mamy dwadzieścia prawie.
Ta jaskinia, co byliśmy w niej, ta sztolnia, trzysta pięćdziesiąt metrów ma długości.
Mhm. No nieźle, to właśnie.
Wysłałem ci chyba ten, nie?
No.
Yy, będziemy tam z Pawłem spali. Nie. <laughs> Nie,
W tej wodzie, nie?
<laughs> Na pontonach.
nie, nie, tam dalej jest sucho. Tam dalej jest sucho. Tam głębiej trzeba przejść tylko tą wodę, nie? I w tej naszej stolni też będziemy spali. Chcemy zaliczyć te miejsca, nie?
Ale tam ciepło chociaż.
O Jezu.
W tej stronie.
No. Co, idziemy?
Kolejna, a która godzina jest?
Piąteczka.
Tu jeszcze minutę. I reset, nie? Robimy reset? Robimy reset. Łatka nas, na, na, nas nagra, tak? To dawaj, robimy resecik i spadamy. Możesz kamerkę też dać pod wodę chyba, nie? Tak delikatnie będzie nas widać.
Dawaj tam, ja tam nie będę gdzie głęboko.
No dobra, spoko.
Ja muszę dna czuć.
<clears throat> Dobra. Raz, dwa, trzy. Co, spadamy? <laughs> Zamiast tak, to nie?
<laughs> Delira. To wczorajszy jest.
Jak wczorajszy? Biłeś coś wczoraj, Paweł?
No jak piłem, jak szłem na nockę do pracy, ty?
No właśnie.
Już ja na nockę, po nocce jeszcze idę na nockę. No to co?
Ja ci powiem i tak, jak na cztery godziny snu.
To dobrze wyglądasz.
Ta, żeby to, żeby, żeby to były cztery godziny snu, nie?
<laughs>
Tak, ja Pawła obudziłem.
O dziesiątej mnie zadzwonił. Żona dzisiaj ma urodziny, co chwilę telefon do niej dzwonił.
Aha.
To ja słyszałem.
Położyłem się, bo ja zawsze się kładę tak godzinę po nocce, co nie? Tak w pół do dziewiątej. No wiesz, to se, lubię se piwko se wypić, co nie? Jedno. O, ale dzisiaj nie ten.
Batka dół cię, bo ja sobie gacie ściągnę, założę, żeby nie moczy. O, dziękuję ci bardzo. Nie zobaczysz moich dwóch blizn <laughs> po przepuklinie. Jeszcze momencik.
Wejście jest najgorsze, co nie?
No.
Chcę sprawdzić, jak to się... Już, już, Beatka. Jak to się wchłania po prostu.
Mhm.
Jak się wchłania? Wiesz co, fajnie by było, jakby tam był taki, tak jak w czapkach jest ten.
Ale to było...
Ten taki, bo na czapce masz ten, ten taki polarek, nie?
Mhm.
To lepiej by może wodę wchłaniało, a to jak wchłania?
Wiesz co?
Wiesz co, to może wody nie wchłaniać.
Wchłania.
Suchy jesteś?
No jeszcze nie. Zaraz będę. Ale powiem wam, że włożyłem ręce, to jest cieplej. No. Oni chyba się dowiedzieli, że ja rozwód biorę i chcieli mnie pocieszyć. Tam sami rozwod... Ty tam sami rozwodnicy.
Ty, to ja też kurwa puszczę hasło. Właśnie się rozwodzę, panowie, weźcie mnie pod opiekę.
Ty, to ja puszczę, że jestem rozwodnik już. Nie?
Też się rozwodzisz? Już wczoraj.
Ja już rozwodnik jestem.
<laughs> No, widzisz.
Ja już po jednym rozwodzie jestem.
No to czemu nie zgłosiłeś? <laughs>
No, trzeba było zgłosić.
Może upusty dla rozwodników. <laughs>
Super, się.